Kochani, witajcie w tym krótkim odcinku na moim kanale. Nazywam się Rafał. Taki vlog. Ogólnie wam się podoba nowa moja fryzura. Dajcie ogólnie znać w komentarzach, co sądzicie. Bardzo mi się ogólnie podoba, bo dopiero co wróciłem z fryzjera. Naprawdę kozacka jest moja fryzura, bo ogólnie bardzo mi się ogólnie podoba. Tak się prezentuje. Proszę bardzo. Ogólnie mi się bardzo podoba, nie wiem jak wam. Dlatego proszę, żeby po prostu każdy zostawił komentarz pod tym filmem. No, no i ciekawy jestem ogólnie, e, co sądzicie o mojej nowej fryzurze. Ogólnie bardzo lubię właśnie takie nowe fryzury, takie nowe, wiecie, takie kochani, takie ogólnie, że coś zmieniam sobie, że nie tylko taka sama fryzura jak, jak każda jest, tylko po prostu sobie zmieniam. Ale ogólnie naprawdę bardzo mi się ogólnie podoba. E, nie wiem ogólnie wam, dlatego żeby po prostu każdy to, to, coś tam o siebie coś napisał w komentarzach, e, co sądzicie właśnie o mojej nowej fryzury. No i ogólnie ciekawy jestem waszej opinii. Dajcie znać. Życzę wam dobrego popołudnia i dnia i wieczoru. Trzymajcie się, kochani, i no i pozdrawiam ciepło. Elo.